Wenecja i chyba e, najsławniejszy, no może po Rio, karnawał, czyli ten karnawał wenecki. To temat wystawy Magiczne Miasto na wodzie. Wystawy, która pokazuje miasto, pokazuje ludzi, pokazuje klimat, pokazuje emocje. Dwie fotografki wzięły się za ten temat, dwie fotografki pojechały, podpatrzyły i teraz nam pokazują to wszystko, co tam zobaczyły, co udało im się uchwycić i można to oglądać w Galerii Przędza.
Paese mio che sta sulla collina, disteso come un vecchio Addormentato. La noia, l'abbandono, niente, solo la tua malattia. Paese mi ti lascio, vado via. Ci sarà, che sarà, che sarà, che sarà della mia vita, chi lo sa. Soprattutto forse niente, da domani si vedrà. Che sarà, sarà quel che sarà. Amore mio, ti bacio sulla bocca e fu la fonte del mio primo amore. Ti do appuntamento come quando, non lo so, ma so soltanto che ritornerò. Che sarà, che sarà, che sarà, che sarà della mia vita, chi lo sa. Come porto la chitarra, se la notte piangerò, una nena di paese suonerò. Amici miei sono quasi tuttavia, e altri partiranno dopo me. Peccato, perché stavo bene, io l'ho compagnia, ma tutto passa, tutto se ne va. Che sarà, che sarà, che sarà, che sarà della mia vita, chi lo sa. Soprattutto forse niente, da domani si vedrà. Che sarà, sarà quel che sarà. Wszyscy. Che sarà, che sarà, che sarà, che sarà della mia vita, chi lo sa. Soprattutto forse niente, da domani si vedrà. Che sarà, sarà quel che sarà.
Proszę Państwa, otworzymy wystawę. Ja jeszcze chciałam tylko powiedzieć, że taką piękną tradycją Fotohumanu przed, przez, przed kilkunastu laty, kilkoma laty, o, było rozpoczynanie wernisaży koncertem. I mam nadzieję, że występ Mariusza nie jest tutaj odosobnioną sprawą, tylko będzie nam się udawało zorganizować również koncerty przy okazji jeszcze innych wernisaży. O!
Ale żeby nie przedłużać, bo jest bardzo, bardzo ciepło. O, chyba ci wręczę tą różyczkę, na, ale ja się o nią upomnę. Taka będę. Proszę Państwa, wystawa, wernisaż, karnawał wenecki. Co to? To nie. Tak, dokładnie. Magiczne miasto na wodzie. Taki tytuł nosi ta wystawa. Dwie panie, autorki tejże wystawy, czyli Ania Jakubowska, Monika Jeremus. Czy mam rozumieć, że pływałyście tam w tej Wenecji? A,
Ja mówię, ona nie, ale tak.
a, rozumiem. To w takim razie, zanim jeszcze otworzę tą wystawę, przedłużać będę w nieskończoność. Odpowiecie mi na sześć pytań.
Aż tyle? Aż tyle?
A co? A nie? A dlaczego nie? Chociaż raz będzie inaczej.
Jaki jest najszybszy tramwaj w Wenecji?
Ale to już poza, poza, poza mną zadasz to pytanie, Marku, poczekaj. Czy zrobiłyście sześć rzeczy, które należy doświadczyć w Wenecji? Czy zgubiłyście się w Wenecji?
Nie raz.
No proszę. Czy stanęłyście na moście Rialto?
Nie do końca, ponieważ był taki tłum, że aby stanąć, trzeba było liczyć na cud.
A ty mów.
Ale nogą się jedną udało.
Chociaż jedną nogą, ale dobre i to. Czy obejrzałyście miasto na wodzie nocą? No tak, tylko żadnego zdjęcia zrobionego nocą nie ma. Straszne. Czy odwiedzałyście plac Świętego Marka, Piazza San Marco? No proszę. Czy zobaczyłyście, jak się maluje prawdziwe weneckie maski? Bardzo ładny ten przykład. Bardzo twarzowy zresztą. No i w końcu, czy odwiedziłybyście Wenecję jeszcze raz w czasie karnawału?
Tak oto panie autorki, obydwie panie, no myślę, że zdały ten egzamin. Co prawda bardzo krótki i troszkę. I mnie teraz niech będzie wolno otworzyć wystawę. Czyli wystawa Magiczne miasto na wodzie, autorki Ania Jakubowska, Monika Jeremus, uważam za otwarte. Dziękuję serdecznie za tak liczne przybycie. Mam nadzieję, że nie tylko na wystawę tych dwóch pań Państwo zawitacie jeszcze kiedyś do Przemdzy. Serdecznie zapraszam. I dziękuję za przybycie. Proszę, zapraszam do oglądania zdjęć. Dziękuję.
A my otwieramy karnawał w Przędzy!
Wenecja i karnawał to jest taki temat, który dla fotografów, fotografek wydaje się wymarzony. Czy to było takie założenie? Czy to jest efekt spełniania jakiegoś marzenia?
Myślę, że był wymarzony, bo po to tam pojechałyśmy. I udało nam się spotkać wiele ciekawych osób, jak widać na tych zdjęciach.
Czyli tak. Czyli co? Założenie było takie, że jedziemy i fotografujemy. No właśnie, co? Miasto? Ludzi?
Fotografujemy miasto, ludzi, emocje. Wenecja w ogóle była też spełnieniem, ponieważ byłyśmy dwukrotnie na karnawale w Grecji i chciałyśmy zobaczyć różnorodność i odmienność karnawału i faktycznie jest bardzo odmienny, bardzo bogaty, stylowy i wenecki.
Były jakieś największe zaskoczenia? Bo domyślam się, że jak się jedzie na karnawał do Wenecji, to człowiek jest przyzwyczaj- przygotowany na to, że zaskoczenia będą. Ale czy coś przekroczyło najśmielsze wyobrażenia?
Ja myślę, że ilość osób, to był pierwszy karnawał uruchomiony przez Włochów po pandemii.
Y, I mimo tego przyjechało bardzo dużo osób, y, pomimo tego, że do tramwajów wodnych można było w maseczkach tylko chodzić i tych jeszcze takich wie-, wielowarstwowych. Y, Na placu Ste-, Świętego Marka w dniu kulminacyjnym właściwie naszego pobytu było sto tysięcy osób. Już więcej nie mogło wejść. I to było troszeczkę też zaskoczenie, bo zawsze tam jest tyle ludzi, ale nie spodziewałyśmy się może, że po pandemii aż tyle osób przyjedzie, będzie odważnych.
Jak ludzie reagują na to, że są fotografowani? Bo są piękni, kolorowi, ale myślę, że jak osiemdziesiąta osoba chce im zrobić zdjęcie, no to może być ciężko. Widać to po nich czy nie?
Nie, chętnie pozują, chętnie ustawiają się, zatrzymują się na ulicach, machają, puszczają buziaczki.
A jakieś takie stroje, które, nie wiem, zaskakują, które się wyróżniają? No bo jak wszyscy są kolorowymi ptakami, to można znaleźć kogoś, kto jest bardziej kolorowy?
No, koloru, kolory były bardzo różne, ale przede wszystkim w tym okresie są różnego rodzaju konkursy tych strojów, więc wszyscy się podobno przez cały rok przygotowują, ci, którzy tam szczególnie pozują, bo oni się sprzedają, oni, oni się wynajmują jako e, osoby do fotografii w tych strojach. A poza tym no, jest szansa zdobyć pierwszą nagrodę, która pewnie była znaczna. Nie wiemy jaka, ale była znaczna.
Jak potem się przyjeżdża i ma się dwa miliony zdjęć, bo podejrzewam, że tak mniej więcej to wyglądało, a trzeba zrobić wystawę w przestrzeni, która nie pomieści dwóch milionów zdjęć, to z jakim bólem serca się eliminuje kolejne?
Myślę, że takiego bólu też nie ma, ponieważ jak się robi już zdjęcie i się nawiąże takie emocje z danym miejscem, z danym yy, przebierańcem, to już się wie, że to jest właśnie to zdjęcie.
Czyli potem już nie ma dylematów.
Są dylematy, ale nie tak duże.
Sette giorni a Portofino, più di un mese Saint-Tropez, poi mi hai detto Catarito, non mi compri colpa te, e sei scappata a Malibu con un grossista di bijou. Susanna, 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 mon amour. Io turista ticinese, tu regina di Pigalle, indossavi un bel Un ragiolo di strass, tu ho detto vieni via con me, tu mi hai detto sì, io ho detto ripasserò, ma no monsieur, tu ne fai poca pa, ma va. Susanna, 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 mon amour. Susanna, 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 mon amour. E ora sono sulle spese, in balia degli usurai, sovvenziono quattro streghe per sapere dove vai. E tuo marito sta lì da me, che mangia e dorme come un re. Susanna, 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 dove sei? Susanna, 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 dove sei? Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. Oh partigiano, portami via, che mi sento di morire. Oh sei muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 se muoio da partigiano, tu mi devi seppellire. Oh se muoio da partigiano, tu mi devi seppellire. E seppellire lassù montagna, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e seppellire lassù montagna, sotto l'ombra di un bel fiore. E seppellire lassù montagna, sotto l'ombra di un bel fiore. Tutte le genti che passeranno, bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 tutte le genti che passeranno mi diranno che bel fiore. E le genti che passeranno mi diranno che bel fiore. E questi fiori del partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e questi fiori del partigiano morto per la libertà. E questi fiori del partigiano morto per la libertà.